Ale dzisiaj będzie hejtowane. Będzie hejtowane i to mocno, wydaje mi się, ponieważ nagrywamy odcinek o Skorpionie. Bardzo kontrowersyjny, wydaje mi się, ponieważ no, tak samo jak T-62 zawsze walczy z Obekiem 140, tak Skorpion walczy sobie z Su-130PM. No i ja bardzo dużo czasu nie miałem Skorpiona, miałem Su-130PM i byłem bardzo, ale to bardzo jakby ukierunkowany w stronę tego Su. Bo wiem, że ono jest lepsze i tak dalej. No ale ostatnio wpadł w moje rączki właśnie Skorpion. <laughs> I to coś zmieniło? No nic nie zmieniło, no nic nie zmieniło. Uważam, że nadal ten Su jest o wiele, to jest w ogóle inny poziom Su-130PM od Skorpiona. Nie dość, że jest, wydaje mi się, nawet bardziej mobilne. Więcej trafia. Niemieckie działo, tutaj jest rosyjskie działo. No niemieckie więcej powinno trafiać, a nie jest tak. Naprawdę takie kalafiory mi strzela ten Skorpion, no masakra jakaś. No i kurczę. Kolejną rzeczą jest kamuflaż. Myślałem, że może Skorpion jest wyższy, ma wyższą sylwetkę. Mówię, kurczę, może on będzie miał jakieś kamo chociaż lepsze. No i tutaj jest 59 w bezruchu z siatą. A jak to jest w Su? 73! Ten czołg jest dużo, jakby trudniej go wykryć. To się cały czas świeci. Ostatnio się wychyliłem przez krzaczek, stojąc za krzaczkiem, nie w krzaczku. Czyli miałem jeszcze lepsze kamo. Co prawda chyba nie miałem jeszcze odpalonej siaty, ale <laughs> wyświecił mnie Habicha. Mam siódmy tier, czy jak on tam się nazywa. Polski, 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 polski. O ten, tak. 45 TP Habicha. Wyświecił mnie, no, bardzo dużej odległości. <laughs> Także śmieszne to jest. No i mam tak mieszane uczucia. Boże. Nie jest to to, czego ja się spodziewałem tak naprawdę. Jeśli chodzi o celność, to kurde, to on jest niby troszkę celniejszy. Ale nie widać tego. 3 sekundy czasu celowania. Tutaj 2,9. O co chodzi? Halo WG. Jedyne, w czym ten czołg może być lepszy, to jest to, że ma pełnię obrotową wieżę, ale płacimy za to, że ta kolumna jest, zobaczcie, o ile wyższa. Jest ten czołg też mniej mobilny. Cholera, no nie wiem, nie mam pojęcia, co tu się zadziało. Dlaczego w ogóle ktokolwiek może uważać, że Skorpion jest lepszy. Przecież to trzeba po prostu zagrać tym Su. I wystarczy. No ale przechodząc dalej, no to z wyposażenia Postanowiłem go wyekwipować w ten sposób. Wcześniej miałem działo wyborowe, jednak i tak strzelał mi straszne kalafiory, to już wolę lepiej skupiać. No a jeśli chodzi o te dane techniczne, no to mamy tutaj dosyć fajne działo z super penetracją jak na 8 tier, bo to jest 246 na podstawie, 311 na goldzie, 0,290 celności na tej podstawowej, czyli no niby taki dobry wynik, 3 sekundy czasu celowania też niby ok. No i czas przeładowania 9,69, co daje DPM na poziomie 2849, czyli też wysoki jak na 8 tier. Ze średnimi uszkodzeniami na podstawie 460 i 6 stopni opuszczenia działa przy tak wysokiej sylwetce. Czy to są dobre wyniki? No jak najbardziej. Jeśli chodzi o działo, to idzie tym czołgiem pograć. Ale no tak jak mówiłem, w porównaniu do Su-130PM zawiodłem się. <laughs> Naprawdę mocno się zawiodłem i ciężko mi było tutaj zrobić jakiś tam, wiecie, wyciąg, coś takiego. No miałem jedną taką bitwę bardzo bliską. Może nawet dzisiaj jedną bitwę zagramy, a tą drugą wam pokażę. Więc tak, przejdźmy po prostu do bitwy. Mamy bitwę i to jeszcze na topie. <clears throat> Są to też pierwsze bitwy. Ja tu nie mówię w ogóle o graniu na dziewiątkach, bo tym są naprawdę dało się fajnie pograć. Wydaje mi się, że nawet ta pozycja może być spalona przez wysokość tego czołgu, a ja zazwyczaj gram. Więc trzeba by było bardzo mocno dostosować swój playstyle pod ten czołg, czyli to mnie skłania w kierunku tego, że on nie jest dla każdego gracza. I to jest dosyć ciężkie. No i też to, że on zawsze był w sprzedaży z naprawdę sporej ilości golda, a można go kupić teraz na jarmarku. Za tego golda równowartość... Aha, już tam kogoś tam zabili. Za równowartość chyba 6000 golda. Skorpiona! Kiedy on był dostępny naprawdę w skrzynkach, a jak nie w skrzynkach, to tam za te, nie wiem, 14 tysięcy golda, coś takiego. To pokazuje właśnie, że ludzie... No troszkę ten czołg jest przehypowany, widać, że ludzie nie chcieli go kupować. Zdążymy? Nie. A widać drużyna, no powiedzmy, no nie będę oceniał tego czołgu przez pryzmat drużyny, no bo drużynę mam fatalną, widzę. No, tam te dwa czołgi porobiły. Ha, co ja mogę zrobić? Spuszować. <clears throat> Spuszować na medy, czy tutaj stać?
O. Okej. Okay. O, spota dostałem. By the way. Fantastycznie. <laughs> Super bitwa widać. No ale cóż, no co ja mam zrobić? Patrzcie, tutaj też będę wystawał. To jest... O, straszne. Okej. To powinno wejść. Czy ja się mogę tutaj gdzieś schować bezpiecznie? Raczej nie. To raczej to jest niemożliwe, żebym się gdzieś tutaj schował. O, ale tam jakiś strzał może i zrobię. Okej. Schowamy się jeszcze. Szybko puszuję tego. To nie to, że ja chcę tą bitwę wygrać, bo jej już się nie da wygrać. Po prostu chcę zrobić jak najwięcej uszkodzeń, zanim mnie zatłuką. Naprawdę bardzo fajnie by było. <laughs> Oni, że mają tego... No i to jeszcze jedna rzecz, o której w sumie nie wspomniałem. To jest jak wielki ten czołg jest. <clears throat> Boże, to jest ogólnie straszne. Ponieważ... A, za zero, no nic. Ponieważ, no hejki to tutaj tak prosto wchodzą. A, odbił się, co? <laughs> Jakim cudem się odbił? Od czego? Ty. Przesadzasz czasami. Jak się rzucili na mnie. <clears throat> Boże, przepraszam was za te moje pokaszliwanie. Mniejsza, przejdźmy do tej powtórki, tam się działy jeszcze lepsze rzeczy, <laughs> więc zobaczymy sobie to. Zobaczcie jeszcze na tą drużynę, tak <laughs> podsumowując. I przechodzimy do tej powtórki. Dobrze, kochani, mamy bitwę. To jest ta powtórka, o której mówiłem. Pozwólcie, że będę wam ją przewijał, bo tutaj na początku się za dużo nie działo. Ustawiłem się w takim dosyć klasycznym spocie. Tutaj, no niestety sum mnie wyprzedziło, bo wjechałem w dom <laughs> jakiś, ale to moja wina. Zobaczyłem już tutaj pikującego szpica i mówię, aha, dobra, okej. Celność, o której mówiłem. Nie to, że ten pocisk poleciał blisko, w ogóle obok czołgu on przeleciał. Dostałem spota oczywiście. No i cóż. Tutaj także dostanę spota od Habicha, ale wydaje mi się, że to dlatego, że część mojego czołgu wystawała. Tutaj nie ma, w pewnym momencie nie ma tego krzaczka tutaj. I dlatego dostałem spota, ale od HTK, który tam stał, nie to, że po strzale, on już przed strzałem tutaj celował, także <laughs> no troszkę, troszkę beka. Jedzie sobie tu Markowskiego, także przewiniemy sobie, bo on tutaj będzie jechał. Dałem sygnał, żeby go zaatakować, no bo sobie tutaj jedzie. I super w sumie drużynowo to całe SU nasze zagrało. Porzuciliśmy się na niego. Ten Markowskiego w niego nie trafił i w ogóle skupił się na nim, co jest dobrą opcją. Naprawdę. I jeszcze podpałka siadła. Także całkiem nieźle, ale już tak przegrywamy to, o, patrzcie, 3-0, teraz 3-1, więc no jest ciężko. Dodatkowo tam są no już teraz 3-2, ale reszta tych czołgów jest na full HP. Ja mam tego HP tylko 920. Dla takiego T49 jestem tak łakomym kąskiem, bo on wszędzie mnie przybije z tego HEK. I to jest taka bardzo duża bolączka właśnie Skorpiona, bo Su-130 PM właśnie T49 na przykład tak łatwo nie przebije z przodu, bo on ma bardzo duży kąt tej dolnej płyty i dodatkowo jest niższy, więc przebić go z przodu, no to albo musi troszkę wyżej gdzieś tam się ułożyć, no to z łokcia, ale też mógłby <laughs> wejść, jak na tą niemiecką celność przystało. Jaka to sytuacja? Niby 4-4, <laughs> ale no widzicie, jak te czołgi przeciwnika próbują zabić tego Chieftaina. Później zobaczyłem w ogóle, że ten chłop był z klanu PFA, czyli Polish Force Academy. To jest jednak mój pierwszy, pierwszy klan, w jakim byłem. Może nie PF, może nie, nie wiem, czy to jest ten sam, ale no byłem kiedyś w Polish Force'ach. Fajna, fajna historia, już kupę lat temu. 50-100. Tak, teraz ten 50-100 sobie tutaj jedzie. Postanowiłem, że strzelam w niego raz, mam w końcu dużo HP, więc git. Nawet całkiem. No ale sytuacja jaka jest, taka jest. Su sobie tam pojechało. Nie wiem z jakiego powodu, no był na strzała i tak sobie na niego pojechał. Chłop tym AX-ie zrobił to na co liczyłem w sumie, czyli się wychylił. Przez to mogłem mu dać tego jednego strzała. To jest nawet fajne w sumie, bo no teraz tak naprawdę jest na jednego strzała, bo no tutaj dosyć wysoko losuje. Zobaczyłem go bokiem, nie chciałem ryzykować, mówię, bo i tak raczej polosuję, no i jak na złość oczywiście. No i teraz już niekoniecznie to on może mnie zdjąć na strzała, ja jego też raczej na HEK. Tutaj celność powiedziała tak i <laughs> mogłem go zabić. I od Pantera zrobiła bardzo, bardzo, bardzo duży błąd, obracając się na tego Chieftaina.
No i przez to ja mogłem się tu schować, bo jakby się jednak na mnie sfokusowali, to mogliby to łatwo wygrać, naprawdę bardzo łatwo. No a tak trudno. No i znowu ten strzał w ogóle jakoś tak bokiem poleciał i kółko. Także prawie 4000 uszkodzeń zrobione na moim koncie, więc nie jest źle. Ale takie, jakie są te bitwy wymęczone tym czołgiem, Boże, sakra. No to mówię wam, na przykład z Skorpionem ja sobie nie wyobrażam gry na pierwszej linii, a Su-130PM, uwierzcie mi, że ja gram na pierwszej <laughs> linii, a tutaj, a w życiu, ani to nie opuści działa. Wysokie, wszędzie hajki wchodzą. No jest naprawdę ciężko. A jak zarobki? 168 tysięcy, bo pierwsza klasa. No jeszcze booster pewnie. Więc tak. To w zasadzie byłoby na tyle. Nie kupujcie proszę Skorpiona, kupcie sobie Su-130PM. <laughs> Tak sobie, no raczej się nie zawiedziecie na Su-130PM, tak jak ja się zawiodłem na Skorpionie. Także tak, dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, no i udostępnieniu tego gdzieś. Zachęcam też do dołączenia do Discorda, link macie w opisie. Życzę wam miłego dnia, bądź też wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Na razie, cześć.